Kręcisz?
No.
Widzisz, jak ci się, jak się ciebie boją? Ale ekstra. Chodź tam, Dan. Kręcisz?
No.
Widzisz, jak ci się, jak się ciebie boją? Ale ekstra. Chodź tam, Dan. Iza jak zawsze na placu zabaw. Zjadłaś loda. Nie loda, tylko gofra z bitą śmietaną. Daj pokręcę cię.
Żygać, żygać, żygać.
Daj rączkę.
Patrz, co się zrobiło. O, jest szybko.
Jest ci niedobrze?
Trochę. Wow, wow, wow.
Wyobraź sobie teraz kiszonego ogórka.
O Boże.
A! Z sokiem pomarańczowym.
O Jezu.
Jest ci niedobrze.
Czekaj, stop, stop.
A!
Chodzicie ze mną do samochodu?
Odejdź!
No to siadaj.
Odejdź! Ja tu byłem pierwszy. No,
Oh yeah. To jest samochód?
No.
Aha. Ale git. Fajnie.
Patrz. Patrz.
No to ja kameruję, a ty się wpinasz. Chodź tam się pokręcimy.
Ale jak jak
Czekaj.
Matko jedyna.
Co?
Chodź y, tam.
Tylko się cieszę, dosłownie. A tylko fajny uśmiech na mordzie.
Iza, gdzie ty jesteś?
Teraz ja.
Gdzie ty znowu polazłaś? No.
Kręć.
Jak mam kręcić?
O.
Poczekaj. A! Nogę mi urwało. Czekaj, ja ci popchnę, co?
Jak?
O tak. O!
O ja!
Ty dzidzio jedna. Idę. Tak, proszę Państwa, jesteśmy teraz y, w ogrodzie zoologicznym. Przeprowadzimy wywiad z panem Szpakiem.
O,
Nie szpakiem, tylko tym. Jak to się nazywa? Co to za ptak jest? Gawron? Ja też nie. A to jest ciuchcia.
Tak, tak wiosennie.
o.
No dobra, przeprowadzimy wywiad z dziadkiem.
Tak, tak wiosennie.
Daj.
No to ty kameruj, a ja przeprowadzę wywiad. Dlaczego przyszedł dzisiaj pan tutaj? Dlaczego? Czy ja dobrze powiedziałam?
Dlatego, że chciałem, chciałem, chciałem spotkać się z moimi bliskimi krewnymi.
<laughs>
Dawno z nimi nie miałem kontaktu i
<laughs>
Ach, tak, to
dlatego
To małpy!
rozumiem.
tak.
Ale Iza, kameruj! O tak, a nie o tak.
O Jezu, ja mogę.
O.